Przystępujemy do głosowania. Uchwała nr 21/163 przez 2012 w sprawie zmiany uchwały nr 41 przez 290 przez 2006 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 16 marca 2006 roku w sprawie wyrażenia zgody na używanie przez HJ Heinz Polska S.A. Pudliszki, ulica Fabryczna 7, nazwy miejscowości Pudliszki w znakach towarowych zgłaszanych do Urzędu Patentowego RP celem uzyskania prawa ochronnego na te znaki. Ale to jest propozycja, żeby być przeciwko tej uchwale. Znaczy w samym głosowaniu, żeby być przeciwko. Ja rozumiałem, żeby głosować przeciwko przyjęciu.
Ja powtórzę jeszcze raz, to nie jest wniosek formalny, tylko to jest po prostu podjęcie decyzji w czasie głosowania nad projektem uchwały. W moim przypadku będę głosował przeciwko tej uchwale, jeżeli pyta pan wprost.
Czyli kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry. Raz, dwa, trzy, cztery głosy. Kto jest przeciwko? Raz, dwa, trzy. Kto się wstrzymał? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pani nie głosowała? Proszę? Ja nie zauważyłem. Nie rozumiem. Pani... A jeszcze raz, tak? Jeszcze raz. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Kto jest przeciwko przyjęciu tej uchwały? Raz, dwa, trzy. Kto się wstrzymuje? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli 4 za, 3 przeciw, reszta wstrzymująca. Panie mecenasie, czyli uchwała została przyjęta, tak? Stwierdzam, że uchwała została przyjęta 4 głosami za, 3 przeciw. Głosowało 14 pań i panów radnych.